Dobry wieczór. Marcin Wrona dzisiaj w programie Uwaga! Tragiczna wycieczka do Budapesztu. Dwóch kierowców utopiło w kiblu jednego z wycieczkowiczów, ponieważ ich denerwował ciągłymi pytaniami, jak długo jeszcze będziemy jechać. Są z nami przedstawiciele biura podróży, pani Agata.
Iwańska Agnieszka.
Właśnie sporządzana jest lista, dowiedzieliśmy się, którzy są zabici w następnej kolejności.
Właśnie sporządzana jest lista ludzi, którzy są zabici w następnej kolejności. Powstała lista. Nieoficjalnie mówi się o niej jako czarna lista. Za około 30 sekund odwiedzi nas komendant Straży Miejskiej w Katowicach, a później prezydent miasta Sosnowca. Zostańcie z nami. Trwają negocjacje pomiędzy uczestnikami wycieczki.
No nie, tak też można, tylko ja. Słuchaj.
Zobaczymy, jak sytuacja się rozwija. Kamera teraz na Dogi Dogi Dog,
Sytuacja stała się coraz bardziej dramatyczna. Jeden z kierowców wyskoczył przez okno, został nam już tylko jeden, któremu taczka Tacho kończy się za pół godziny.
który nie umie prowadzić.
Tak, i poza tym spożył alkohol na stacji benzynowej, ponieważ kierowcy i piloci mieli za darmo. Pani Agata w tej chwili robi listę osób z prawem jazdy kategorii E, którzy mogą poprowadzić ten autobus.
Za chwilę autobus może spaść z załomów skalnych.
Ponieważ...
Sytuacja jest tym bardziej dramatyczna, że urwało się jedno z kół.
A biuro podróży nie dało pieniędzy na opłaty autostradowe, dlatego jedziemy taką nieznaną drogą nikomu.
Kompletnie, nie wiemy, gdzie jesteśmy.
I są opłaty nowe koła. Opłaty nowe koła.
Dojeżdżamy w tej chwili do granicy bułgarskiej, bułgarskiej, powtarzam, bułgarskiej. I stamtąd właśnie ruszymy na Budapeszt. Ale na razie chciałem wszystkim powiedzieć, na razie Bóg Ojciec pozwolił, że żyjemy. Na chwilę się rozłączamy, za chwilę wracamy.
Trzymajcie za nas kciuki.
Blair Witch Project, hej. Drodzy Państwo, dowiedzieliśmy się, że na pokładzie autobusu jest kobieta w ciąży. Za chwilę będzie poród na żywo, a chwilę po reklamach właśnie będzie poród. Na to wszystkich serdecznie zapraszam. Akuszerem będzie mechanik. Hej! Mamy informację w tej chwili z autobusu numer 4, że kobieta, która jest w ciąży i za chwilę będzie poród, ona po prostu przenosiła ciążę 10 lat i płodowi urosły włosy. W autokarze zaczyna się mała nerwówka. Wszyscy mają za dużo wszystkiego. Za chwilę program Granica. Nieoficjalnie wiadomo, że pani Katarzyna tutaj, która siedzi, ma 60 puszek kremu Nivea. A pan Igor skarpety.
I kozę, i kozę.
Pani Justyna szybko opróżnia butelki.
Nieżywą kozę.
Marcel, pani Justyna szybko opróżnia butelki. Przed granicą.
No, proszę Państwa, zobaczymy, jak to się wszystko skończy. Bądźcie z nami.
Zwierzęta chronione.